Jakie było pytanie? Ale to też tak głupio, bo wyjdę na takiego, co tylko ogląda te filmy z 60. lat, rozumiesz? Ja nie mam ostatnio jakoś czasu na chodzenie do kina, chociaż bardzo to lubię. Więc oglądam filmy po prostu w domu na DVD. Ostatnio widziałem film na przykład Aleksieja Bałabanowa, takiego niedawno zmarłego rosyjskiego reżysera, Ładunek 200, który mnie kompletnie powalił. I widziałem też z w miarę nowych rzeczy film Jacques'a Audiarda Kości Rdza, który też mi się bardzo podobał. Ale takie pierwsze doznanie filmowe, które tak mnie powaliło na kolana, kiedy zrozumiałem, że film jest jakąś taką potężną w ogóle sztuką i tak może po prostu człowieka uderzyć w twarz i go po prostu jakoś tak zniszczyć, znaczy dać mu do myślenia, zmienić jego sposób postrzegania jego życie, to był Dyskretny urok burżuazji Buñuela i to mnie kompletnie rozwaliło. Ja nie wyobrażałem sobie, że można w ogóle tak kombinować, że można tak myśleć o kinie. W ogóle jakiejś sztuce. Znaczy to było jakieś takie otwarcie kompletne. To zapamiętam na zawsze. Filmy, do których wracam. Jest dużo takich tytułów polskich i zagranicznych, a z zagranicznych ostatnio to są filmy Studia Ghibli i to są filmy Hayao Miyazakiego. Spirited Away w Krainie Bogów czy Księżniczka Mononoke to jest jakieś takie kino, które mnie w ogóle powala i które kasuje też według mnie bardzo dużo produkcji aktorskich czy takich nakręconych po prostu na taśmie. To są animacje, które są niesamowite ze względu na swój po prostu, na swój wydźwięk, na jakiś taki ogląd rzeczywistości, który jest jakoś bardzo mi bliski i są przede wszystkim potwornie emocjonalne i potwornie wzruszające. Polskie kino bardzo lubię, ale jakoś ostatnio też mam taką fazę na przykład na filmy Wojciecha Jerzego Hasa. Sanatorium pod klepsydrą, Rękopis znaleziony w Saragossie, to się da oglądać bez końca. To są jakieś takie opowieści, które z jednej strony są straszliwie wyszukanymi konstrukcjami formalnymi, a z drugiej strony opowiadają jakieś takie podstawowe prawdy o człowieku i kiedy to się wszystko łączy razem, no to myślę, że nie dziwię się, że Has był ulubionym reżyserem podobno Buñuela. Stanley Kubrick ma to samo. To znaczy rodzaj precyzji, skomplikowania formy i treści jakoś kompletnie mi powala. No zawsze był to Marcello Mastroianni ze wszystkich filmów Felliniego, bo on po prostu Emanował jakąś taką naturalną energią, prawda? Bo to jest taki typ aktorstwa, który można powiedzieć, że niektórych on może nudzić, bo Marcello Mastroianni grał niby podobnie, niby grał siebie we wszystkich filmach, w których zagrał, ale jednak to jest taki rodzaj charyzmy i takiego przyciągania po prostu do ekranu, które bierze samo z siebie. Steve McQueen też z tego rzutu, a z drugiej strony byli tacy aktorzy, którzy jakby z takiej amerykańskiej szkoły, którzy się bardzo <clears throat> wcielają w rolę i starają się nie być tacy sami w żadnym filmie. I to był między innymi Dustin Hoffman ze swoich wczesnych filmów, na przykład z Nocnego Kowboja. A teraz to jest na przykład Daniel Day-Lewis, który jest jakby takim według mnie kompletnym aktorem, jeżeli chodzi o zdolność przepoczwarzania się. O rany, z aktorkami to jest w ogóle, z aktorkami to jest w ogóle dużo cięższa sprawa i to jest dużo cięższa rozmowa, ponieważ u aktorek jednak też bardzo, nie wiem, ja doceniam przynajmniej przy okazji urodę. Ale czasami, albo nawet często zdarza się tak, że właśnie te piękne kobiety mają niesamowity talent. I na przykład nie będę ukrywał, że Cate Blanchett jest jedną z takich kobiet, które uważam za takie żyjące ikony kina, prawda? Na przykład Julianne Moore w filmach Paula Thomasa Andersona. W Magnolii, w Boogie Nights to jest dla mnie jakiś w ogóle szczyt aktorstwa i szczyt wdzięku i szczyt też takiego dramatyzmu. Ja w ogóle lubię takie kino, które jednak szarpie za serce. I ostatnio tak mi szarpnęła Marion Cotillard w filmie Audiarda Kość i rdza. To było straszliwie trudne zadanie. Film może nie jest tak do końca udany według mnie, ale ona wykonała jakby tam takiego fikołka, którego rzadko kto jest w stanie wykonać. Znaczy to trzeba mieć w ogóle dużą odwagę, dużą wiedzę o zawodzie i niesamowitą wrażliwość. A w polskim kinie takie aktorki? Lucyna Winnicka to jest mój numer 1. Matka Joanna od Aniołów i Pociąg Kawalerowicza to jest jakiś taki w ogóle... To jest na takim KUL-u zagrane i to jest tak po prostu dobre. Jest tam nie za dużo tego aktorstwa, nie za mało, a wszystko widać po prostu w twarzy. Zresztą przy okazji właśnie Leon Niemczyk, jeżeli rozmawiamy O aktorach i aktorkach to pan Leon Niemczyk z rzutu Marcello Mastroianniego, czyli aktor, który mógł zawsze wejść przed kamerę, być po prostu sobą, czy tak to przynajmniej wyglądało jakby, a w każdym filmie jest równie wiarygodny, bez jakiejś specjalnej charakteryzacji, bez jakichś specjalnych tam ingerencji. Musi być dobrze zrobione kino. Wtedy każdy gatunek jestem w stanie kupić. Czy to jest horror, czy to jest tak jak Lśnienie Kubricka, czy to jest jakiś taki film noir, jak Wielki Sen z Humphreyem Bogartem i Lauren Bacall, czy to jest nawet kino jakieś, nie wiem, erotyczne na przykład. I nie wiem, czy można tak nazwać taki film Michaela Winterbottoma Nine Songs, ale można powiedzieć, że to jest taki film, właściwie taki melodramat o jakiejś smutnej, niespełnionej miłości, ale można też powiedzieć równie dobrze, że to jest kino mocno erotyczne, ponieważ tam są, jeżeli chodzi o kino takie fabularne, nie gatunkowane jako porno, to tam są najostrzejsze sceny erotyczne, jakie widziałem w życiu, a mnie ten film tak naprawdę przyprawia o jakieś takie głębokie wzruszenia. Oczywiście, że pamiętam w domu odtwarzacz wideo i oczywiście, że pamiętam jeszcze lepiej, bo ja pamiętam, jestem rocznik 77, czyli to już nie jest tak najmłodziej, na połowie życia można powiedzieć. Pamiętam na przykład, jak z moją mamą jeździłem do Ustki na wakacje i było tylko jedno kino Delfin, ale za to był wysyp klubów wideo, gdzie po prostu na końcu sali była wynajęta sala, na końcu sali stał telewizor, do którego był podłączony odtwarzacz wideo, z którego się oglądało głównie filmy pod tytułem Komando, Rambo 1, Rambo 2, Rambo 3, Rocky i filmy z Van Damme. Ja już nie byłem fanem Van Damma, bo już wtedy zacząłem z tego wyrastać, bo on troszeczkę później chyba zaczął tak wjeżdżać w te kino akcji, ale na przykład film Komando ze Schwarzeneggerem był kultowy kompletnie. Próbowałem wyciągać pieniądze od mojej matki na to, żeby móc pójść na ten film po 15 razy podczas jednego wyjazdu, który trwał 2 tygodnie. No, czyli generalnie dużo czasu spędzałem w klubie wideo, oglądając Komando. Tam był taki wspaniały tekst, kiedy on łapie tego jednego gościa i trzyma go nad przepaścią. Wszyscy to wiemy, tak? Trzyma go nad przepaścią i mówi: pamiętasz, że jak mówiłem, że zabiję cię ostatniego? Kłamałem. I puszcza go w przepaść. I to był taki moment, kiedy w ogóle też zrozumiałem, jak ważny w kinie jest dobry scenariusz i ustawienie właściwego momentu we właściwym czasie w trakcie trwania filmu, w montażu. Czy ja lubię blockbustery za 200 milionów dolarów?
Właściwie to od początku mówię o tym, że ja lubię kino, które mnie jakoś szarpie, które mnie porusza do głębi, które nie powoduje, że ja zaczynam próbować, nie wiem, zmienić na przykład swoje życie. Znaczy, wiem, że to jest straszliwie idealistyczne i może zabrzmieć to fałszywie, ale tak naprawdę jest. To znaczy, ja lubię takie filmy. Dlatego mówiłem na początku o Ładunku 200, dlatego, nie wiem, dlatego uwielbiam kino braci Dardenne, dlatego wielki szacunek i kompletny odjazd mam dla całej twórczości Mike'a Leigh. To jest coś, co mnie rozszarpuje, co powoduje, że ja płaczę, że następuje jakiś katarzis. Blockbustery są fajne, tylko że to jest troszeczkę tak jak, ja nie wiem jak z czym, no jak z jakąś taką, z aplikacją. No. Można się nią pobawić przez 2 dni, ale to nic nie wnosi do życia. Znaczy, ja jestem jednak, mam takie idealistyczne podejście, że wydaje mi się, że kino w pewien sposób może zmieniać rzeczywistość. Znaczy, że może wpływać na po prostu tak głęboko, może wpływać na emocje ludzi, że oni są w stanie jakoś się mocno zastanowić nad tym wszystkim, więc blockbustery nie za bardzo. To jest miło obejrzeć, bo oczywiście bo to jest technicznie, tak, że technika idzie w tym kierunku, ale chyba ostatni taki blockbuster, który widziałem, to był Watchmen, bo lubię komiks, ale wolę komiks niż ten film.